Hop to angielskie określenie koła. Hula to hawajski taniec rytualny. Połączenie koła z tańcem dało taniec z kołem. Tyle że do tego tańca muzyki nie potrzeba. Koło kręci się i bez melodii. Potrzeba jednak gibkich ruchów bioder, by obręcz utrzymać w ruchu wokół talii. Nie każdy potrafi tak się ruszać, ale pewnym jest, że prawie każdy kiedyś z hula hop się zetknął. Podobno pierwsze koła wykonywane były w czasach starożytnych, a Egipcjanie winogronową wirującą obręcz najpierw podrzucali w górę, a później łapali koło na siebie i nie pozwalali mu się zatrzymać. Ruch, który trzeba wykonywać, by koło nie spadło, to miękkie kołysanie biodrami, które tak powszechne jest na Hawajach. Zabawa lub jak kto woli, gimnastyka z hula hop znana była na wielu kontynentach, na wiele wieków przed tym, zanim trafiło ono w latach 60. XX wieku na stałe do naszych domów. W Ameryce Południowej hula hop wykonywano z trzciny cukrowej, w Europie z drzewa, z metalu. Moda na kręcenie biodrami pojawiała się i znikała, a wraz z nią krytykowanie i zachwalanie hula hop. Plusem był ruch, gimnastyka, redukowanie zapasów tkanki tłuszczowej odkładającej się na biodrach i talii. Przeciwnicy hulania z obręczą twierdzili, że prowadzi ono do kalectwa, uszkadza stawy i biodra. Poza tym ów polinezyjski ruch, który tak zadziwiał pierwszych misjonarzy, wielu gorszył i uważany bywał za nieprzyzwoity. W roku 1958 obręcze z plastiku i z kauczuku wprowadzili na rynek dwaj Amerykanie, Richard Pechner i Arthur K. Melvin, pracownicy kalifornijskiej firmy. Lżejsze od metalowych, wygodniejsze od drewnianych obręcze Knera i Melvina trafiły na podatny grunt. Amerykanki chciały się ruszać. Jak wszystkie kobiety marzyły o talii osy i były otwarte na wszelkie pomocne w tym względzie urządzenia. W przeciągu 4 miesięcy kupiono 25 milionów hula hop.
Moda na hula hop, która zataczała hula hopowe koła, w 1958 roku osiągnęła niespotykaną skalę. Z Ameryki koło potoczyło się do Europy, gdzie do dziś na przykład polskie dzieci mają możliwość korzystania z niego na lekcjach wychowania fizycznego. Lekarze współcześni wiedzą, że ruch byle w umiarze nie jest szkodliwy, a możliwość okręcania hula hop wokół brzucha, rąk czy szyi daje dzieciom wiele radości. Polskie koła nie należały do szczególnie pięknych, gdyż były produkowane z kiepskiej jakości plastiku. Ale o tym, że były popularne, świadczy fakt, że istniały dwa wymiary obręczy, o mniejszej średnicy dla dzieci i większej dla dorosłych. Hula hop nieodłącznie kojarzy się z hulaniem, z huczną, beztroską zabawą. I choć misjonarzom rzeczywiście mogło się wydawać, że panie tańczące hula w stroju topless wręcz nakłaniają hulaj dusza, piekła nie ma, to jednak hula hop dalekie są złe intencje. Historia hula hop po kole się toczy i pewnie za jakiś czas znów będzie modnie z nim pohulać.